To jest wszystko, czego potrzebujesz, aby zacząć swoją przygodę na YouTubie. I właśnie w dzisiejszym filmie pokażę Ci krok po kroku, jak założyć nowe konto na YouTubie, mając do dyspozycji tylko telefon. Ja do dzisiejszego filmu użyję iPhone'a, ale na Androidzie proces jest dokładnie taki sam. Aby założyć nowe konto na YouTubie na telefonie, potrzebujemy dwie aplikacje. Po pierwsze aplikację YouTube'a, a także aplikację Gmail. Ja polecam założenie nowego Gmaila i trzymajcie go w sekrecie, nie udostępniajcie publicznie, tak żeby ktoś Wam po prostu nie zhakował konta. Tak więc jak już macie założonego nowego maila, to przechodzimy do aplikacji YouTube i teraz w prawym górnym rogu klikamy na tą małą ikonkę z ludzikiem, a następnie klikamy zaloguj się. Tu możemy wybrać jednego z maili, który już mamy zalogowany, albo możemy dodać nowe konto. Wybieramy tego maila, który mamy tu zalogowany, tak jak wcześniej poleciłam, zakładamy nowy Gmail. I teraz zobaczcie, ta mała ikonka u góry ludzika zamieniła się na pierwszą literę naszego imienia. I teraz jak chcemy założyć konto, to klikamy na tą literkę, następnie klikamy Twój kanał i klikamy Utwórz kanał. Klikamy na ikonkę jeszcze raz, jeszcze raz Twój kanał. I zobaczcie, że mamy już założone nasze nowe konto na YouTubie. I teraz jak naciśniecie na ten plus na dole, to możecie, zobaczcie, utworzyć film short, możecie przesłać film albo możecie rozpocząć transmisję na żywo. Klikając na ten mały ołóweczek możecie zmienić em, różne ustawienia waszego kanału. Sprawdźmy to. Więc w tym miejscu możecie dodać e, zdjęcie profilowe, możecie dodać baner, opis kanału, em, a także możecie zmienić nazwę waszego kanału. A więc teraz już wiecie, w jaki sposób założyć nowy kanał na YouTubie, mając do dyspozycji tylko telefon.
Tak jak widzicie, założenie konta na telefonie jest banalnie proste. A jeśli chcecie dowiedzieć się więcej na temat ważnych ustawień YouTube'a albo jak analizować statystyki dostępne w YouTube Studio, to zapraszam do zobaczenia filmów, które właśnie pojawiają się na ekranie. A na dziś to tyle. Cześć i do zobaczenia następnym razem.